W tym filmie omówimy przedmiot w grze League of Legends o nazwie Anioł Stróż. W skład tego przedmiotu wchodzą dwa inne przedmioty: stalowy znak i KW miecz. Cały przedmiot kosztuje 3200 monet, daje nam 55 punktów obrażeń od ataku i 45 punktów pancerza. Ma on pasywny efekt odrodzenie. Ma on czas odnowienia 300 sekund. Powoduje on, że po otrzymaniu śmiertelnych obrażeń, czyli w momencie, kiedy normalnie byśmy zginęli, wchodzimy w stan inercji na 4 sekundy i po upływie tego odzyskujemy 50% podstawowego zdrowia i 100% maksymalnej many. Zaprezentuję jego działanie. Jak widzimy, jeśli zginiemy, będziemy się wskrzeszać przez 4 sekundy, a następnie otrzymamy 50% zdrowia i 100% naszych punktów many. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika, zachęcam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.